Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z maseczkami, a ich mam naprawdę sporo. No mogę śmiało tak powiedzieć, gdzieś koło stówki ich będę miała. Jeszcze Was z góry serdecznie przepraszam za światło, ale dzisiaj jest pogoda beznadziejna, cały czas leje. A tak, pierwszy koszyk, mamy tutaj maseczki. Kolejny, tu jest następny, tu mamy kolejne i tu mamy mm, kolejne maseczki. Oczywiście wszystkie wyciągnęłam, no nie wszystkie, bo jedne są, jeszcze mam do stóp i do e, włosów. E, ale te, co bym chciała Wam mm, po prostu e, pokazać, których ja używam e, najwięcej, to jest e, jayjun, natureby i mam dwie maseczki z firmy Avayar. To są takie e, dwie mas e, parę maseczek. Jedna jest w takim bardziej zarysie większa, a tu jest y, taka mniejsza. Oczywiście ja jeszcze ich nie stosowałam, a już powiem Wam szczerze, że one już troszeczkę leżą, ale jeżeli mm, będę je używać, to oczywiście wstawię y, fotki na Insta i później tutaj Wam zrobię update, jak one mi się sprawdzają. A dzisiaj najbardziej to zajmiemy się mm, maseczkami, bo ich mam w sumie najwięcej, chyba osiemnaście rodzajów, a na pewno może ich jest więcej. I te maseczki znajdują się tutaj w koszyku i mniej popularna, tak mi się wydaje, firmy, firma to jest natureby i one, powiem Wam szczerze, są też bardzo rewelacyjne i muszę Wam powiedzieć, że tak o, o tanio je kupiłam, że to się po prostu w pale nie mieści. Za sto sztuk z przesyłką, z cłem zapłaciłam Żeby Was nie skłamać, wyszło mnie to dwadzieścia, dwadzieścia euro, a może i nawet nie. Chyba nawet nie, bo jak przeliczałam każdą maseczkę, to one mi bodajże wychodziły po dwadzieścia pięć centów. To było naprawdę okazjonalnie kupić te e, maseczki. No oczywiście one już <clears throat> troszeczkę też leżą. Ja chyba je kupiłam bodajże... Kiedy ja je kupiłam? W dwa tysiące dziewiętnastym. To był taki mój e, pierwszy e, zakup tych maseczek. I oczywiście, tak, dwa tysiące, żeby Was nie zgadza, do dwudziestego drugiego mamy, no dwa tysiące, nie, przepraszam, dwa tysiące osiemnasty je e, kupiłam. To był oczywiście e, koniec, no, koniec roku. Oczywiście połowę e, maseczek oddałam mojej mamie. Mamo, jeżeli oglądasz, to serdecznie Cię pozdrawiam. Mam nadzieję, że w końcu uda Tobie się przyjechać do mnie, bo niestety wiemy, jaka teraz jest sytuacja, ale mam nadzieję, że się wkrótce zobaczymy. I oczywiście te maseczki połowę mamie oddałam. I które tutaj też z Jayjuna, to oczywiście mojej mamie też sprezentowałam, bo ona po prostu uwielbia tak samo. A pierwszą maseczką z tej firmy, to będzie to jak wspominałam na początku, to jest firma natureby. Przepraszam, że się <clears throat> e, motam. Jest to maseczka z witaminą C. Też jest po prostu rewelacyjna. Też parę mm, tych maseczek y, dałam w prezencie, bo mówię, Boże, co ja z nimi będę tyle robić. Kolejną to jest z czerwonego żeńszenia. Kolejna to jest y, kukumber, czyli ogórki. Kolejną to jest y, zielona herbata. Ile już mam? sześć minut już gadam. U, to troszeczkę dzisiaj filmik będzie y, długi. Kolejna y, to jest y, kolagenowa.
Ze ślimaka. No nie będzie widać, tak. I y, nie aloe vera? Bo mogłam się... Nie. To mamy z, z agawy. I jeszcze jedna mi pozostała, też bardzo fajna maseczka, ale te to są cholernie drogie. One pięć sztuk, jak widziałam na stronie, to jeszcze mm, szybciej, to ona kosztowała pięć sztuk bodajże pięćdziesiąt dolarów i ona jest Peptide Oil Serum Mask. Też jest bardzo fajna. Jeszcze miałam ją w białym opakowaniu, ale oczywiście tamte zużyłam i też podzieliłam się z moją mamą. A więc do sedna sprawy. Teraz będą um, maseczki z Jayjuna, które, je, które po prostu uwielbiam. One, można powiedzieć, że są dla mnie najlepsze, fantastycznie mi na, nawilżają e, twarz. Jestem nimi zachwycona. I jeszcze muszę powiedzieć, że jeżeli, jeżeli mi zostanie e, płyn w tych e, maseczkach, w tych opakowaniach, oczywiście wszyscy wiemy o tym, że tego płynu jest naprawdę mega, mega, to ja po prostu ściągam, ładnie składam i wkładam maseczkę do, z powrotem do tej e, tutki, tutki, tutki. No, do, z powrotem do, do tej folii, nie wiem jak to mogę e, powiedzieć. I one mają, na przykład ta ma trzydzieści pięć mililitrów i ona jest y, trzyfazowa. Y, pierwsze to jest y, Foam Real Water Shining Vita Cleansing Foam. Później mamy y, esencję i mamy maseczkę na samym końcu. Tak jak wspominałam, ja po prostu składam, bo jest naprawdę bardzo dużo tej esencji, a szkoda naprawdę mi wyrzucać, bo no, no niestety płacimy za to pieniążki. Naprawdę wiem z innych, po moim przykładzie z jednej ze znajomych, że po prostu ona wszystko wyrzuciła, nie trzymała dwa dni, tylko nie, bo to musi być raz użyte i po prostu wyrzuciła, a było w niej dużo esencji i powiedziałam, że Zastanawiam się i więcej po prostu nie, nie sprawiam takich prezentów, bo wiem, że po prostu one wylądują w śmietniku i to tak na marginesie. Słuchajcie, ile już mam? dziewięć minut. No i to jest taka trzyfazowa. Kolejna trzyfazowa. Ta akurat ma, a tyłem Wam pokazałam, fajnie, dwadzieścia pięć mililitrów, ale tak jak mówię, jest to bardzo dużo. I to jest pierwsza, nakładamy esencję, później krem pod oczy i ta cała maseczka. Ona się nazywa Intensive Sheen, Shining Mask. Oczywiście krzaczków nie umiem e, czytać, wybaczcie mi. Kolejną e, jest to maska kolagenowa i ona jest e, dwuetapowa. Tu jest esencja i jak wiadomo na dole e, maseczka. Kolejną to jest trzyetapowa. O Jezu, przepraszam. Trzyetapowa. Pierwsza to jest, to jest Anti-Dust Whitening Mask. Rzeczywiście fajnie twarz nam troszeczkę rozjaśni. Wiadomo, musimy używać jak najwięcej, bo po pierwszym razie to aż, żeby było widać, to wiadomo, że nie będzie, ale jest naprawdę e, super. Oczywiście już mi się kończą, ale następnym razem sobie po prostu e, zamówię. To jest e, Anti-Dust Luminous Mask. Tu jest pierwsze, na, to jakaś ampułka, ale nie przeczytam, bo po prostu jest na e, tym, na kwiatuszkach i ciężko jest mi e, powiedzieć. Kolejną to jest taka aloe vera różowa i ona jest rzeczywiście różowa w środku. Fajnie nawilża. Nic dodać, nic ująć. Tak samo przy kolejnej, ale ta już będzie na biocelulozie. Jest też fantastyczna, ale tu jest akurat zawartość trzydzieści mililitrów. I też jest bardzo, bardzo dużo. Kolejną jest taka zielona i ona jest Okra Green Mask.
Później mamy z propolisem i to będzie lawendowa. Wiecie, może tutaj tak bliżej. Kolejna to będzie rozmarynowa. Powiem Wam, że tak pachnie jak rozmaryn. Ale mi na przykład te zapachy nie przeszkadzają. Ona tak uspokaja. Tutaj mamy kolejną. To akurat powiem Wam jeszcze yy, taką ciekawostkę, że zamawiałam te wszystkie maseczki i w opakowaniu było trzydzieści trzy sztuki, a jeżeli zamawialiście właśnie te, to dostawaliście takich maseczek trzydzieści sztuk. I na początku powiem Wam, że nie chciało mi się wierzyć, że rzeczywiście dodadzą trzydzieści sztuk takich maseczek. I jak, jak bum cyk cyk, nie, nie bajeruje Was, było dołączone trzydzieści sztuk. I powiem Wam <laughs> szczerze, że jak mi przyszła paczka, oczywiście musiałam jechać na urząd celny, tutaj do siebie. I pan celnik się pytał, czy to jest na sprzedaż. Ja mówię, nie, wie pan co, to nie jest na sprzedaż, tylko jest to dla mnie. Mówi, no ale no wie pani co, no tyle tych maseczek pani zużyje. Ja mówię, no tak, niestety mam taką dużą rodzinę, to temu dam, to temu dam. I, i się zaczął śmiać, mówi, że było tyle, bo zamawiałam mamie i sobie, no to było sześćdziesiąt sześć plus sto trzydzieści, no prawie stuwa wycho- wychodziła z tych. E, kolejną maseczką to będzie ta witaminowa. I ona ma też dwadzieścia pięć mililitrów. No przewaga tak mają dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu. Fajna tak, taki zasz-, zaszczyk witaminowy. Kolejną jest to taka grapefruit, owoc, grapefruit, to grapefruit, limonka, pomarańcza. Też super, ostatnio, w tamtym tygodniu ją zużywałam, użyłam, nie zużywałam, użyłam. Kolejną to będą y, takie trzy maseczki, ale to będą różne. Y, a w, z, mm, to jest Honey Dew Red Mask. Y, tu będą y, w, y, czereśnia, y, pomidor, grapefruit, truskawka, jabłko i dodatkowo e, propolis, rewelka. Kolejną z tej serii takich wieloowocowych jest to, to fio-, fiolet, fiolet, no Deep Purple. To będzie y, jagody, ym, Boże, buraczki, figa, shiso leaf, jakaś, jakieś liście nie znam i yy, ta śliwka. I ta maseczka się prezentuje tak. Też jest rewa, też jest yy, bodajże, jak się nie mylę, fioletowa, bo już tej owocowych tych długo już nie używałam. Powiem wam szczerze, że wyleciało mi z głowy. Kolejną maseczką jest ta zielona i ona jest z kiwi, szpinak, awokado, japanese apricot i zielona herbata. I oczywiście tak jak w tych innych propolis. Kolejną to jest taka Intensive Shining, Shining S T Step Mask. Też rewelka. Przepraszam, że będę tyle razy używać tego słowa, ale one są naprawdę dla mnie rewelacyjne i ja je uwielbiam i chętnie je Wam polecam. Kolejną maseczką to kiedyś przy zakupie jakiegoś tam produktów z jayjun też dostałam maseczkę z Mediheal z zielonej, chyba bodajże z zielonej herbaty. Care Solution. Też e, bardzo fajna. I os-, aha, jeszcze z Jayjuna to mamy ko-, mm, kwas, mm, hial-, o Boże, mieszam, e, kwas hialuronowy. Oś, o, różnych osiem kwasów i dodatkowo z pentanolem. To ja sobie, jak sobie zrobię peeling, złuszczanie skóry, to właśnie sobie je lubię na twarz nałożyć. I kolejną to będzie kolagenowa. To jest taki. I jeszcze dwie maseczki. To będzie z Mediheala, to będą maseczki do stóp. Rewelka, fajnie nawilżają. I, i to firma Vanedo Beauty Friends. Też fantastyczne e, maseczki do, do stóp. Jestem po prostu z nich e, zadowolona. E, wiem, filmik będzie bardzo długi, ale chciałam Wam e, pokazać, bo nieraz mam w prywatnych wiadomościach zarzuty, że to nie jest prawda, jak ja się wypowiadam na ten temat maseczki, jak one mi po prostu służą. I zatem postanowiłam Wam je nagrać i niektórym niedowiarkom, że rzeczywiście mam te maseczki, używam i one mi się w, rewelacyjnie sprawdzają. Oczywiście ja mówię o sobie, może Wam się sprawdza, a nie musi. Yy, jeszcze raz bym chciała yy, serdecznie na koniec przeprosić za ostatni filmik. Ja coś tam yy, słówko po, w niemanie powiedziałam, czy coś takiego i odezwał się jakiś yy, gostek do mnie, że coś tam się nie mówi, czy coś takiego. Tylko mi kawałek i tam mi przytoczył, w której sekundzie. Oczywiście przepraszam, było to przejęzyczenie. Miałam powiedzieć, że to moje zdanie jest na ten temat produktów. I co? To by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam, bo będzie e, prawie zaraz dwadzieścia minut. E, su, e, bardzo bym Was prosiła o subsk- subskrypcję. E, łapki w górę, jeżeli Wam się nie podobało, możecie dać łapkę w dół. Oczywiście się nie obrażam, bo nie każdemu mu- musi się ten filmik podobać. I zapraszam Was do sekcji kom- komentarzy. Oczywiście sekcji komentarzy, mam nadzieję, że do pisania komentarzy, a ja będę odpisywać, jeżeli będziecie zainteresowani tymi produktami, produktami. I co? To by było na tyle dzisiaj.